To ja zagram LeBlanca i Dickery.
Ci mówię, oni są stary z Diamonda. Ja nie chcę tego przegrać.
No ja w dupie to mam, skąd oni są. Oni mogą być nawet, nie wiem, ze Szczecina.
<laughs> Jaki głupek. Kurwa, jaki imbecyl. Nie, no możesz zaprosić nas wszystkich. Nie możesz? Nie możesz nas wszystkich zaprosić?
Brąz 2.
<laughs> Cicho, kurwa. Hasło nuder, kurwa.
Ale on nie musiał podać hasła, nie?
Co? No przecież jak go zaprosiłem, to nie.
Musiał.
No właśnie, no to co ty odpierdalasz?
Aha, no.
Że się tak...
No on swoich kumpli, przecież nie będę jego kumpli zapraszał, żeby weszli do gry. Napisałem im.
No ale on też niech wpisze tego nudla, nie?
To kurwa nie chcę... Napisałem mu, jakie jest hasło. To po chuj ma wpisywać nudla.
To jest śmieszne.
<laughs> Kurwa, ty jesteś śmieszny.
No jest, jest.
Jak patrzysz w lustro?
Zróbmy tak jak progracze.
O.
<laughs>
Ja będę mówił tak. Łukasz jest? Nie ma go?
Nie.
Chuj, wypierdalam go. <laughs> Gdzie on jest? Jakiś imbecyl się śmieje. Nie no, są wszyscy, są, nie?
Bo chyba Kamil, no.
No.
Krajekos jest?
Jestem, jestem.
No to git. Kurwa, ty, oni wejdą?
Nie.
Ty to są diamondy, oni przez czas mają na wszystko, nie?
<laughs> Oni kurwa myślą, że oni są w rumie, już czempę wybierają.
<laughs>
<laughs> On spoko, kurwa, banuj Malphite'a.
Chłopaki, idziemy na mida.
<laughs> Stara, ale tu czempionów nie ma, tak jest zbugowane, kurwa.
Fucking Riot.
To on im podał. Ale coś ich tu nie widzę. Ej, ja wiem, oni pewnie... <laughs> Dzisiaj, chwila.
No oni robią konwę na Skype'ie.
Ej, chłopaki, a gdzie tu się hasło wpisuje? Chłopaki, podajcie mi hasło. No i pewnie nie umiał znaleźć, kurwa. On teraz pewnie tak. O kurwa, mają platynę 4. Chłopaki, wymyślcie coś szybko.
Albo wylatujesz.
<laughs> A oni tak. Spoko, Kazik jest w goldzie, rozpierdoli go.
No.
A macie takie ten?
Nie, po boku masz taki napis desktop.
Okulary jak ma ten? Ocelot? Takie specjalne gamingowe macie? Bo ja se kurwa kupiłem specjalnie na dzisiaj, ty. Kurwa śmiej.
Ja sobie kupiłem szalik taki jak Ocelot nosi. Będę w niego ruszał po meczu.
To nie jest szalik, ty idioto, to jest firanka.
Taka apaszka.
To jest firanka.
To jest apaszka taka typowo pedalska.
To są chusteczki.
Ty, byłem na IEM i widziałem, to jest firanka, stary.
A ja nie byłem i też widziałem i co?
Ale to jest firanka, mówię ci, jeszcze kupował przy mnie, stary, w sklepiku.
Tak, w majtki.
No, serio ci gadam, to jest firanka.
To to na ziemi będzie leżał?
Na początku chciał kupić dywan, ale później babka mu wytłumaczyła, że tego się kurwa nie nosi u nas.
Co on mówi, to chuj niech stracę, firankę poproszę.
Czemu zawsze jak Adam przychodzi, to rzucasz mi wszystkie twoje rzeczy? Wszystkie.
Łukasz ty chamie.
Jesteś czarny.
Stary, już się spociłem tak, jakbym przebiegł, nie wiem co.
Co to było?
Nie mogę. Stary, on dziś bije, czy co? Dobra.
Z czego się tak brechtacie? What the fuck?
Nie mogę.
Ja już nie widzę. Wow. Ale się poryczałem. Dużo mam tam paczkę chusteczek.
I o co chodzi z tą kupą?
No.
Bym ci powiedział.
Nie, bo się zastanawiam, z czego się tak brechaliście.
No. Nie interesuj się.
Tak, tak, najpierw puszcza bąki, a później z czego się tak śmialiście?
Ja byłem po profesjonalny napój dla graczy, więc...
Kurwa, Mirinda za 2 złote.
Razer Mirinda szmato.
Pierdalaj, woda mineralna.
O Boże, stary!
Bo mu się pewnie caps lock wcisnął i na tej, na ekranowej pisze małe literki.
Jacy uposiedzeni, kurwa. To pewnie sami koledzy, kurwa, z gimnazjum jacyś.
Z gimnazjum.
No stary, jak on do ruma wejść nie umie.
No.
Nawet niku mi nie umie płać, kuźwa.
Zaraz wracam.
No idź, se zrób, kurwa, kawę, herbatę i kolację.
Halo. No wiesz co, teraz nie za bardzo.
Gramy na IM.
No twoje. Twoje. Jakie? No, duże, małe. A co ty?
<laughs> O kurwa, wbił!
Jest! Normal, ani jednego rękę da.
<laughs>
Czekaj, ja z tego zobaczę.
Ty, a miałeś ten kwit? No. Chcesz kupić nerkę?
Już wchodzi sam.
Dobra, gramy. Koniec, kurwa, tego dobrego.
Czekaj, bo potem przez telefon.
No, no, no.